Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie film bonus. Film niespodzianka. Przyszła do mnie paczka. Przyjechała do mnie z Polski i ta paczka jest od mojej mamy i mojej siostry, bo moja mama była w Polsce na y, Wszystkich Świętych i ja sobie zamówiłam, y, już o tym wspominałam, takie organizery do pokoju i do łazienki. I y, dziewczyny postanowiły, że jeszcze coś mi dorzucą, więc y, wiem tylko o trzech rzeczach, które są w tej paczce, reszta nie mam pojęcia, co tam jest, więc reszta jest niespodzianką, dlatego się jaram. E, ten film to jest taki trochę odmóżdżacz, nic do waszego życia mm, za bardzo nie wniesie, ale pomyślałam, że nagram, bo sama takie pa yy, paczki, filmy lubię oglądać, więc otwieramy. W ogóle zabawne jest to, że siostra opisała, że to jest y, prezent, a mimo to i tak na poczcie musiałam zapłacić za cło. Otwieram nie tak jak trzeba. Yy, sześć stów, słuchajcie, sześć stów musiałam zapłacić. Więc nie wiem, od czego to zależy, bo do tej pory jak mama mi wysyłała, czy nawet tego Lidlomixa, nie zapłaciłam nic, a tym razem musiałam zapłacić. Więc zobaczymy, co tu jest. Dobra, otworzę i zaraz do Was wracam. Na pierwszym planie pojawił się papier toaletowy. <laughs> Tak to wygląda. Co my tu mamy? Orzechy? Orzechy włoskie. Lecimy dalej. Orzechy włoskie. To po co ja kupowałam? Olej z nasion czarnuszki. To na pewno się przyda i będę piła codziennie. O, i włos. Włos od Sister. Dzięki. Mm. Lecimy dalej. Dumle. Słuchajcie, z tymi dumlami to jest historia. Kiedyś Wam opowiem, nie teraz. Mm. Sweterek dla Adasia.
Fajny, fajniutki i powinien być może dobry, może troszkę za duży. Super. Z Pepco. Ten sweterek chciałam, sama o niego prosiłam, więc fajny milusi. Tu też dla... O, jakie fajne! Rajstopy dla Adasia w takie liski śliczne. Skarpetki też dla Adasia. Powinny być dobre. Skarpetki giną. Giną w przedszkolu, giną w pralce, giną w praniu, wszędzie giną, więc skarpetki zawsze się przydają. A tu też dla Adasia. O, ale piękny sweterek. Śliczny. Granatowy. Takie może nie będzie widać, ale super. O, ten jaki śliczny. Ten będzie jeszcze za duży. To jest dziewięćdziesiąt osiem, no. Jejku, śliczny też sweterek. W euro, to od mamy. <laughs> O, tu jakie fajne krokodyle i jaszczurki. Też skarpetki. Super, super. Daję, daję kciuka. Tu rękawiczki od mamy. O, miseczki. Miseczka jedna i miseczka druga. Zobaczcie, ta jaka słodka. Miseczki dla Adasia, bo Adaś mi rzuca talerzami i już nie mam połowy y, szkła. <laughs> Wszystko jest wytłuczone, więc to jest super opcja. Plastik. Tutaj fajny taki, może będę miała do łazienki, to się też przyda na pewno. Taki koszyczek. O, łyżeczki. Będzie miał w końcu swoje, takie ładne. Do kompleciku. Będę mogła sprzątać. <laughs> Dzięki, mamo. Aha, tu do kompletu. Taki do zorganizowania rzeczy. To się też przyda na pewno.
Tu mamy jeszcze, aha, to są zabezpieczenia. To chciałam, zamówiłam sobie z Allegro na szafy, żeby Adaś mi nie chemii z łazienki nie wyjmował i żeby mi śmieci, bo cały czas miałam teraz kosze, pojemniki na śmieci na blacie i tak mnie to wkurzało. I miałam wcześniej zabezpieczenia na szafki, ale on niestety mi je rozpracował bardzo szybko, więc musiałam mieć jakieś lepsze. Spróbuję te z Allegro. O, świąteczne skarpety. Ale milusie. Fajne. Z Pepco. To pewnie y, teraźniejsza kolekcja. Fajne takie. Och, eliksir szczęścia. Tu widzę, jakiś do mnie przyjechał. Eliksir szczęścia, herbatka. A z czego ona jest? Mm. Zielona green tea. Dobrze. Madame Butterfly. Zielona, ale z czym ona jest? Zaraz tu trzeba... O, fuck. Mm. Nie... Uff, gdybyście mogli powąchać, to mówię wam. Zaraz robię, idę parzyć herbatę. A ta? Ta już coś in-, zupełnie coś innego. Powinno być tu zapisane, z czym to jest. Zaraz do niej zadzwonię. O, jeszcze jedna herbatka. Summer Shine. O. Ta mi pachnie Turcją. Chyba sobie przywieszę na gumkach tak za uszy. Nie wiem, co tu jest, ale ta też przepie-, przepięknie pachnie. Ach. Aha, myślałam, że znowu rajstopy. Yy, rajtuski. No, idealne na teraz będzie miał na jesień, zimę. Adaśko. Gaciochy. Te będą jeszcze za duże. To będą na wiosnę. Ojejku, jakie śliczne. O, to też od mamy. To na teraz dziewięćdziesiąt dwa, zobaczcie. Śliczne.
I jeszcze rajstopy. Te w misie też fajne. Ja w ogóle jestem fanką rajstop i ja lubię takie fikuśne rajstopy. W ogóle sama kiedyś myślałam, żeby założyć taką swoją firmę z rajstopami. Takie różne fikuśne właśnie robić. No ale skończyło się tylko na pomyśle. Jak zwykle. O, jest kawa, jest życie. Co to za kawa? Ziarnista arabika. Santa Barbara. Yy, aha, orzech włoski, pomarańcze, żółte owoce. Yy, aha, żółte owoce po prostu. To musi być jak z orzechem. Ja w ogóle lubię do, z dodatkiem albo jakiś właśnie tofi, albo orzech, więc to pewnie będzie super. Eee, kawa, herbata, wszystko mam. Tu są te organizery, które zamawiałam. Ten jest, widzę, słabej jakości. Zaraz jak otworzę, to Wam to pokażę. O, tu tacka fajna. Może w kuchni będę miała na owoce, bo tą, co teraz mam, to jest taka słaba. No, ta jest fajna. Albo na biurko tu. Zobaczę, przemyślę, ale w moim, w moim klimacie. Mam nadzieję, że to dla mnie, a nie dla Adasia. Co my tu mamy? Pięknie zapakowane. Ale fajne, ale piękne. Zobaczcie, ja uwielbiam takie rzeczy. Co tu jest napisane? Salaterka, piętnaście centymetrów. I do tego jest kubek. Ale piękne. E. Piękny, zobaczcie. Złapie fokus, pewnie nie złapie jak zwykle. I taka podstawka, talerzyk. No cudowne. Piękne, przepiękne, dziękuję. Mamę to już teraz idę wycałować, bo tam mama krokieciki robi.
E, a to jest naprawdę bomba czad. Dziękuję. Zaraz jeszcze Wam pokażę te organizery. I to wszystko. Ja lubię takie prezenciochy dostawać. Mogłabym raz w miesiącu dostawać, co? Co Wy na to? Jeszcze do paczki dorzucił się dziadek. E, dziadek dał hajsy i ja za te hajsy zaraz Wam pokażę, jaką śliczną kupiłam Adasiowi czapeczkę. W ogóle ona była made in Poland. E, bardzo tutaj popularna. Taka kominiarka, zaraz Wam pokażę. Prześliczna.